Siemaneczko, Dawid z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na modach na serwerze SkyTech na techblocku. Teraz tak, dzisiaj będziemy kontynuować ten projekt tutaj. Konkretnie muszę stworzyć sobie barrelsy, które będą mi przechowywały itemy, gdyż niestety, ale wydarzyła się sytuacja, że itemy nam się sypią już powoli. Czego musimy się pozbyć, bo no już niestety, ale mi zwrócili uwagę na to, że sypie, więc no trzeba się tego pozbyć, po prostu mówiąc. Więc że ja bym chciał niektóre itemy przechowywać, no to musimy sobie stworzyć takie rzeczy, które nam na to pozwolą, rzecz jasna. Po pierwsze, aha, nie mam skrzynek. Skrzynki akurat miałem stworzone większą ilość, więc chciałbym je zabrać ze sobą. A co do desek, to to nie jest problem jakiś większy, no bo mamy sporo drewna. Dobra, mamy konektor pierwszy. Będziemy takie dwa dzisiaj najprawdopodobniej potrzebować, jeżeli dojdziemy do tego etapu, do którego mi chodzi, żeby dojść. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dlaczego 7? Bo 7 itemów będę chciał przechowywać z tego, co będziemy tam zbierać rzeczywiście. Nie będą to wszystkie przedmioty, będzie to część przedmiotów, a jaka część, to się dowiecie za sekundę dosłownie, jak tylko to wykonam. Tak, wiem, że szybko mówię, ale nie jestem naćpany, nie martwcie się. <laughs> Dokładnie. W każdym razie, teraz tak, podchodzimy tutaj do tego hoppera i na razie wyłączamy te wychodzenie itemów. Teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Akurat idealną ilość mamy tutaj. Dobra, perły to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, gunpowder. Strzały olewamy, kości na pewno chcę zbierać. Na pewno nitki, bo to się przydaje. Na pewno inferium. Rotten flesze, wbrew pozorom też są dość potrzebne. Jak widzicie, można na przykład... Nie pamiętam, co to było dokładnie, ale to było do czegoś potrzebne. Na przykład dirta można tworzyć jakieś, nie wiem, jest sporo takich rzeczy, w których widziałem, że można to wykorzystać. No mniejsza, w każdym razie. I zombie brainy, bo wiem, że były potrzebne czasami do różnych rzeczy. Tak to nazwę, różnych rzeczy. I teraz co z resztą itemów, która tutaj została? Oczywiście trzeba stworzyć sobie coś takiego jak śmietnik. Item trash can. Item trash can. A po prostu trash can? A, to jest po prostu trash can. Stone i cobble. Czyli tak 5 kobla, z tym może być problem. <laughs> Znaczy nie, no mam niby kobla. No ale 8 kamienia.
3. Dobra, mamy 3. Dobra, są kolejne 3. Jeszcze 2. Idealnie. O to się nie martwcie na dole, bo to niedługo poszerzy się i ta produkcja kobla będzie znacznie, znacznie, znacznie większa. Przynajmniej mam taką nadzieję. I tak powinno się wydarzyć, wbrew pozorom. Już niedługo. Dobra, teraz tak, chest. 5 kobli i 3 kamyczki, które się tutaj robią. No dobra, posiadamy już trashcana, więc reszta itemów, która nie zmieści nam się do naszych barelów, poleci do trashcana właśnie. Teraz jest bardzo ważne pytanie, jak to zrobić. Ja myślę, że tu nie ma co się szczypać. Podlecimy na flya. I idealnie ten blok, bodajże, bo to jest ten blok, rozwalimy. Poproszę. Dziękuję. I tutaj się pojawi śmietnik teraz. I reszta surowców pójdzie na down po prostu. I to, co nie wleci tutaj, no to automatycznie po prostu będzie iść. Znaczy, na dobrą sprawę to jest taki system, który z jednej strony jest ok, z drugiej niekoniecznie, bo jeżeli zauważycie, to on będzie taki nie do końca dobry, ze względu na to, że pół itemów będzie rzeczywiście składować się, ale drugie pół będzie lecieć w kosmos, w śmietnik. Więc z jednej strony nie kombinujemy i mamy dość szybki przesył, bo jest bezpośredni, a ten hopper, no jak widzicie, on z każdego slota wyrzuca jeden item. Jeżeli ma dwie strony, to dwa itemy, tak, równo dzieli. Więc no sami musicie w tym momencie stwierdzić, czy to jest taki system, który jest ok, czy nie jest ok. No jak na razie widzę, że Inferium to tak kurczę średnio chce lecieć tam. Kurczę. O. Dobra, najwyżej coś wymyślę, jak się będzie tak działać, że tutaj nie będzie prawie się składować nic. No, najwyżej. Bo nie ukrywam, ale najbardziej mi chodzi o perły w tym momencie, o składowanie. Dobra, to i temu się tutaj pozbyliśmy, czyli to, co mnie prosili, żebym <laughs> zrobił, poniekąd zrobiłem od razu. Tutaj mamy ten Demonically Ground Drum z expem. Teraz taka pierwsza sprawa. Czy ja item conduity, znaczy item conduity, czy ja conduity do cieczy miałem? Wydaje mi się, że nie miałem, więc wejdźmy sobie na rynek. I przede wszystkim kupmy conduity do cieczy. Nawet jeżeli je mam i znajdę je za chwilę gdzieś, to powiem wam szczerze, że to i tak jest coś, co się przyda i coś, co wykorzystamy, więc to się nie zmarnuje. Ale widzę, że tego nie ma na rynku chyba obecnie.
Więc trzeba będzie coś wymyślić. Ajajajajajaj. Kurczę, no. Nie ma. Nie wystawił nikt, naprawdę? No dobra. Dobra, to za sekundę załatwię. Dobra. Zrobiłem coś po drodze takiego jak XP Tap. Teraz tworzymy jeszcze dodatkowo Singularity Tank, do którego podepniemy się z naszym XP Tapem. Teraz tak, kolejna rzecz to jest stworzenie takiego czegoś jak Rosa Arcana. Rosa Arcana. A do jego potrzebujemy tego. Dobra, czyli tak, perełka gdzieś tutaj jest, jakaś jeszcze jedna. Najpierw może to wymieńmy, czyli tak, rzućmy jedną perłę. Rzućmy to. Ile tego potrzeba? 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I mamy naszą runę, która będzie się aktualnie tworzyć. Dobra. Niech to sobie powoli leci. Potrzebujemy jeszcze Living Rocka. Nie wiem, czy takiego mam. Ej, no nie żartujcie sobie, że nie mam Living Rocka. Ludzie, co wy robicie? Chyba że nie w tej skrzynce. Ej, no bez jaj, nie mam Living Rocka? Nic, a nic? Nie, no to jest jakiś żart. Nieśmieszny, nawet bym powiedział wręcz. Nieśmieszny żart. A tutaj coś jest? Może jakiś jeden? Nie, no tylko jeden potrzebuję, ludzie. Dobra, stworzę ósemeczkę i zaraz wrócę. Dobra. <clears throat> Powiem tak, załatwiłem więcej tego roka. Teraz rzucamy, pobieramy runę sobie, którą potrzebujemy. I okej. Skoro runę już mamy, to teraz przydałoby się... No właśnie, co by się przydało? Stworzyć jeszcze, tak, Rose Arcanę bezpośrednio już, czyli dwa różowe, dwa purple i jeden lime. Czyli tak, róż dwa razy. Nie mam jak zwykle miejsca. Aj. Dobra, to mi się na razie nie przyda, to też i to, i to raczej też, a to już w ogóle mi się nie przyda na razie. Jeszcze purple. Nie, to nie to. Lime. I purple będzie tu. Ok, to teraz tak. Jest tu woda, jest woda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, I to co najważniejsze. I teraz nasionko szybko. Jedno. I mamy Rose Arcany. I teraz, jeżeli ktoś nie wie, jak ten kwiatek działa, to służę pomocą. I już tłumaczę. Otóż ten kwiatek będzie generował manę z expa. Tak, dlatego jest mi tak istotnie potrzebny. Postawimy tutaj jeden. Przyszłościowo możemy ewentualnie postawić drugi jeszcze obok. Dobra, dziękuję. Tutaj pierwszy będzie. I teraz tak, chciałbym, żeby tak, wyciągnąć sobie to w to miejsce pod spodem Singularity Tank i tutaj nasz tap będzie. Ok. A, to mogę po prostu tak regulować. Dobra, to teraz tak, lecimy. Ciach, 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 ciach. Aż do tego miejsca. I tutaj będzie wyciąganie naszego expa. I będzie leciał sobie w to miejsce bezpośrednio. Równie dobrze, jak widzicie, można tutaj sobie stanąć, prawda? I ten exp będzie wyciągany przez nas do Rose Arcany. Ale ja tak nie chcę robić. Ja chcę zrobić inaczej. Konkretnie. Co teraz potrzebujemy? Manapul. Manapul, który będzie dość sporej ich ilości, bo chciałbym zrobić ten największy, czyli Bifrost, Alf Glass, Mana Glass i tak dalej, i tak dalej. 5 sztuk jak potrzebuję, ale do tego potrzebuję Rod of Bifrost. Pixie Dust nie jest trudny, naprawdę. Dragonstone mamy. Generalnie większość rzeczy już mamy z tego chyba. Tak mi się wydaje. Kwestia jest, żeby to bardziej stworzyć. Czyli tak, Irona więcej potrzebuję sobie złapać ze skrzynki. Gdzie go ja mam? Tutaj go mam. Dobra. Ironka mam. Dwie perełki. I Dragonstone, z tego co mi się kojarzy, jest już stworzony tutaj. Tak jest. Czyli tak, dwie perły. Zamieniamy na Pixie. I teraz bodajże to było 6 mana ingotów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 2 na 1 bodajże tak wychodziło. Dokładnie. I teraz mana glass jeszcze. 5 sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, nawet więcej mi się stworzyło. Ale ja potrzebuję to lepsze, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Alf glass. Dobra. I teraz pójdziemy sobie do craftingu. Stworzymy sobie tą lepszą różdżkę.
Znaczy różdżkę. Najpierw właśnie najpierw różdżkę. Znaczy nie wiem, czy to jest różdżka, ale... A, nawet dwa te elementy mi wystarczyły. Dobra. Mniejsza. Alf Glass i Bifrost Block. I teraz Shimmering Rock. Z czego tworzymy Fabulous Mana Pool, czyli najlepszy możliwy mana pool, który jest dostępny dla nas. Jeszcze mana Spreader. Standardowo. Tu jest już Dreamwood tylko potrzebny. 6 sztuk. A nie, dobrze, dobrze, że tego więcej stworzyłem. Ok. Tu mam 3. Bardzo dużej ilości. To są już planki, to już nam mi się nie przyda. A tutaj jakiś wood jeszcze może się znajdzie? Nie ma. A tu? A tu? Nie ma. Ale wood jest tyle prosty, że mam go sporo. 3 wystarczą. Dobra. Sekunda. Ok. Dobra, mamy nasze drzewo. Ej, tylko standardowo trzeba jeszcze zamienić na ten Dreamwood, który jest tutaj do zrobienia. Proszę bardzo. Najchętniej to bym zrobił te Gaia Mana Spreadery, ale niestety wiem, że na nie mnie nie będzie stać na razie. Tak, bo to jest Dragonstone Gaia Spirit. Gaia Spirit jest chyba najgorszy w tym wszystkim. Kurczę, no jeszcze płatek. Ja pierniczę. Te płatki są chyba najbardziej uciążliwe. Czy może nie tyle najbardziej uciążliwe, co po prostu trzeba je mieć cały czas. Praktycznie przy sobie robiąc botanię. Więc no. Sami decydujcie, czy są uciążliwe, czy nie są. Teraz tak, tutaj postawimy sobie to. Mana pool postawimy naprzeciwko. I teraz podepniemy sobie kwiatka do spreadera. I tu już nam się napełnia. Bezpośrednio cię podepniemy. I ok. I to już sobie będzie lecieć. I teraz jak ja tutaj będę stał obok, to on sobie będzie mojego expa wyciągał. Tak? Ok. Ale jeżeli mnie tu nie będzie, a odkręcę ten kurek, to on również będzie wyciągał sobie expa. Tylko będzie akurat pobierał tego expa, który tutaj leci sobie. Prawda? On będzie przez niego zjadany. I widzę, że jedna Rose Arcana jest taka w miarę wystarczająca. Jak zakręcimy kurek, no to standardowo się przestanie produkować, to przestanie lecieć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ciągu chwili, ciekawi mnie teraz tak, 372. Jak to szybko zjada? Oj, bardzo szybko.
Bym powiedział, że bardzo, bardzo szybko. Więc powiem szczerze, że to nie może działać cały czas chyba. Przynajmniej jak na razie. Znaczy może działać cały czas, tylko kwestia jest, że no nie wiem <laughs> jaka jest kwestia, ale po prostu sobie nie może tak cały czas pyrkać. Muszę je chyba stworzyć ze dwie przynajmniej, a na pewno muszę tutaj podłożyć mu Velocity Efficient, bo bez tego może mieć ciężki temat chłopak. No ale jak widzicie, w ciągu dosłownie chwili naprawdę spora ilość many została stworzona. Więc sami sobie odpowiedzcie teraz na pytanie, czy ten kwiatek się opłaca. <laughs> Ja później jeszcze pociągnę nitkę z expem, prawdopodobnie gdzieś w tą okolicę i tutaj może jakąś jedną Rose Arcanę, czy może dwie dołożymy. Tylko kwestia jest chyba, że nie do tego mana spreadera. Chyba tutaj już trzeba będzie Gaję stworzyć do tego. I tak samo w tym miejscu Gaja będzie po prostu obowiązkowa, mi się wydaje. No, raczej bez tego się nie obędzie. Niestety smutne realia. Dobra. Kolejna rzecz, jaką chciałbym stworzyć dzisiaj, to jest pewien kwiatek, który nazywa się Orechit. I teraz wszyscy powiedzą, stary, czy cię pogięło, po co ci to? Przecież masz, kurde, ten. No, tamten system, nad którym główkowałeś i wojowałeś z nim tyle czasu. Wiem, że wojowałem z nim tyle czasu, ale bardzo prosta kwestia jest, dlaczego to będę tworzył. Bo są surowce, których nie pozyskam w tamten sposób. Między innymi takie specjalne kryształy z redstone'a, które wypadają. Więc no, kurczę, niestety, ale muszę to stworzyć. Dobra, to, czyli tak, to już mogę wrzucić. Tak, bo to jest tutaj. A nie, to jest w tym petal tamtym jednak. Czyli tak, woda, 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 woda. Mamy redstone root. Do tego pixie dust. To wezmę stąd perełkę sobie. Podmienię ją tutaj. Ciach. I na pixie od razu. Dobra. I teraz jakie runy tutaj były potrzebne? Grit i Pride. Je akurat wiem, że mam. Grit i Pride. I je wrzucimy po prostu, jak coś to się je po prostu dotworzy. Teraz tak. Grey, Yellow, Green, Red. Grey, Yellow, Green, Red. Grey dwa razy, Yellow raz, Green i Red.
Ok. Raz, dwa. I wyszedł. Orehit. Dobrze. Jest bardzo dobrze. Ciach. Jeden seed. I rzucamy go. I dostajemy Orehida. I teraz jak działa ten kwiatek? Bo to jest chyba najważniejsza kwestia, jaka tutaj wszystkich będzie teraz interesować i nurtować. Będzie on sobie stał tutaj. Tutaj. Kurczę, dobre pytanie teraz, czy tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu będzie leciała linia sobie. Gdzieś tutaj powiedzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 12. Dotąd by wychodziło. Czyli kwiatek musiałby stać sobie powiedzmy tutaj. Żeby to miało sens. Proszę bardzo, Orehit. Bardzo fajny kwiatek. Pewnie wiele osób stwierdzi teraz i zapyta, jak on działa, bo pewnie znajdzie się część osób, która nie będzie tego nie wie o tym. I widzę, że Rosa Arcana automatycznie przejada praktycznie wszystko na raz. O. Tak jest rzeczywiście. Dobre pytanie. Ale widzę, że generalnie to tak. Teraz tak, to stworzyliśmy sobie dzisiaj. Jeszcze bym chciał dzisiaj tak stworzyć pistony. Piston. 3 sztuki. I brakuje mi w sumie tylko kobla. <laughs> Jakby to kogoś dziwiło, prawda? To brakuje mi kobla. Ale kobla mógłbym sobie stąd zapożyczyć. Akurat. Dobra. Bo to jest tak ten kompresowany potrzebny. Redstone. To byłoby chyba wszystko. Więc tak, 27 redstone'a tu idzie dokładnie w to miejsce. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy pistony. Ok, to mamy pistony już za sobą. Teraz tak. Teraz tak, potrzebujemy na pewno jeszcze wiaderko z wodą, wiaderko z tym. Dobra, i z lawą. Dobra. Teraz tak, tak jak mówiłem, gdzieś w tym miejscu tak, żeby tu się kończyło, więc Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na, żeby wychodziło w tym miejscu. Jak dobrze liczę. Raczej liczę dobrze. Ciach, ciach. Jeden klok. Bym musiał sobie zapożyczyć na razie. Ale to tylko na razie. Potem go odstawię. W sensie, no zrobię nowy, nie? Tam go postawię. Tu nie może być. Tu nie może być. Tu nie może być. Ale to dziwnie działa. Dobra, ale tak już może być, nie? Takie dziwne, ale dobra. Bez pytań. A, czekajcie. A, nie może być na górze tutaj. Jak to rozwiązać? Kolejny problem. Kolejny problem, jak to rozwiązać. Aj, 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 aj. Nie wiecie, o co tu chodzi teraz, nie? Nie wiecie. Chodzi o to teraz, że tak. Tutaj musi iść tak. Tu musi iść tak. Teraz tak. Tutaj będzie woda, tu będzie lawa. To jest taki prosty system do stworzenia, który będzie nam generował kamień. Czysty kamień. Dosłownie czysty kamień. Będzie on tutaj się generować. Muszę zapożyczyć jedną lawę jeszcze sobie. Nie ukrywam, że nie, bo tak jest. Na razie, że i tutaj nie wykorzystam i tak, no to wezmę ją stąd. I tutaj muszę ją wylać. Tylko tak, to musi być jeszcze zabudowane. I tutaj byłaby lawa. No i ostatni blok. Wow, i ona już tutaj łapie. No właśnie, i teraz jest ten problem. Jak to zorganizować?
Bo jak pieprznę to tak, to to nie zadziała, bo on musi mieć bezpośrednie wpięcie w to. Więc na razie byłyby po prostu tylko dwa, dopóki nie wymyślę czegoś lepszego.
I am a dreamer.
Chociaż nie wiem, czy to by nadążało w ogóle tak generować. Widzicie, tutaj na przykład nie nadąża. I teraz tak, do którego momentu to dojdzie? To mnie chyba interesuje też najbardziej. Wait, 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 wait. Do tego momentu dochodzi, czyli 12.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden.
Say what? Czyli co? A, ja wiem, jaki jest problem. Nawet tak tego nie zrobimy. Ha. Znaczy zrobimy, tylko musimy jeszcze jedną zmianę zrobić. Ja jestem głupi i o tym zapomniałem. Przecież to będzie wyrzucać tylko w jedno. Kurczę. Czyli zrobimy i tak tylko na dwa. Ja pierniczę. Ale dobra, dobra. Okej. Dobra. Nie ma problemu. Tylko jest kwestia taka, czy to będzie się ogarniać. No, czy będzie się ogarniać, tylko... Aha. O. Teraz wyszło, że to jest jednak troszkę za mało chyba. Dobra, będziemy nad tym pracować w kolejnych odcinkach, także dzięki wszystkim za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, dajcie do ulubionych, polecam, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim cześć.